Witam serdecznie z Kuusamo. Jest z nami Kamil Wolnicki z Przeglądu Sportowego. Witam, Kamil.
Witam.
Kamil, przede wszystkim zaczniemy od Ciebie, bo jesteś nową twarzą tutaj przynajmniej, przed kamerami, ale nie jesteś nową twarzą w świecie dziennikarskim. Powiedz parę słów o sobie.
Puh, tak trudno mówić. No ile to już prawie piętnaście lat pracuję w przeglądzie sportowym i bardzo sobie to chwalę, więc przy skokach też od iluś tam lat jestem. Miałem to szczęście złapać się na końcówkę, chociaż nawet nie, nie na końcówkę, bo już od na, na, na nie wiem, pewnie z jakieś siedem lat kariery Adama, jakbym miał pierwsze wspomnienie na żywo tego, co widziałem z Adamem gdzieś tam sobie wrócić, to, to byłoby Oslo i to jak prawie tam się solidnie wyrżnąłeś na, na, na skocznie, a ostatecznie się uratowałeś, żeby później pojechać do Planicy i tak było.
No takie parę lat. dwa tysiące siedem.
To jeszcze skocznia przed przebudową. Pamiętam wtedy też pierwszy raz usłyszałem na żywo, jak, jak przeklinasz, bo, bo pierwsze co, co powiedziałeś, jak podjechałeś do nas, tam jeszcze ta, ta mixzona była inaczej ustawiona, to było kur.
<laughs> O kurczę.
Ale to nie ma się co dziwić, no.
Nie no, to, to ja się cieszę, że wtedy, żem ustał w ogóle. Większy strach był potem jechać do Planicy.
A skończyło się happy endem.
No tak.
Okej, i tak zacząłeś współpracę z P Z N-em, ale nie tylko z Adamem współpracowałeś, współpracowałeś, a w zasadzie pisałeś o Adamie, bo wcześniej pisałeś również o Justynie Kowalczyk.
No to wszystko jakoś tak się złożyło, że, że przy tych sportach zimowych się, e, się rzeczywiście pojawiłem. No i to się akurat tak złożyło. No była tutaj jeszcze wielkie sukcesy Adama. Zaczynał rodzić się wielki Kamil Stoch.
Mhm.
Gdzieś obok była Justyna Kowalczyk walcząca o zwycięstwo. Zresztą nawet dzisiaj z kimś tutaj wrócę, rozmawiałem, że, że kilka lat temu przyjeżdżało się tutaj i było dużo bardziej intensywnie, bo wciąż biegaczy mamy, ale jednak no, kiedy była Justyna i, i kiedy jednocześnie skakałeś ty, później, e, później Kamil i reszta chłopaków, no to jakby no, cały dzień można było liczyć na sukcesy. Dzisiaj na, na sukcesy biegaczy będziemy pewnie jeszcze chwilę czekać, kiedy mamy, mamy, mamy zdolną młodzież i, i wobec tego, i wobec tego jakieś sukcesy y, później powstały.
No juniorów mamy, nie? W zasadzie.
Natomiast rzeczywiście te, te lata, kiedy y, Justyna osiągała największe sukcesy i ty wciąż byłeś na topie, były bardzo intensywne w pracy, w pracy dziennikarskiej, ale prawdę mówiąc to tak trochę tęsknię za tym, bo, yy, no bo właśnie, bo było intensywniej.
Więcej na wariackich papierach wszystko było.
Kamil, to nie jest tak, że e, napiszesz, pojedziesz z zawodów i, i, i po temacie. Obserwujemy Ciebie tutaj i widzimy, że praca od białego rana do późnej nocy, tak jak teraz, dwudziesta trzecia. Jak to wygląda z Twojej perspektywy wszystko?
Wiesz co, to wszystko jest inaczej. No, po tylu latach to jakby pewnej takiej rutyny nabierasz i, i na pewne rzeczy, na to, że, że to wszystko długo trwa, że, że gdzieś tam czasami cię przeganiają z biura prasowego.
Mhm.
O, jak choćby dzisiaj jeszcze musiałem coś kończyć, przyszła pani i mówi, zamykam biuro prasowe, bo idę do domu. Mówię, no ale ja jestem w pracy jeszcze. No trudno, mówi, no to albo się pospiesz, albo kończ sobie gdzie indziej.
Al-, albo na zewnątrz dokończysz.
No. To już, to już jest twoja sprawa, więc, więc czasami bywa, bywa trudno, natomiast to jest fajna praca po prostu. No, no, bycie reporterem sportowym dla kogoś, kto, kto lubi sport, kto, kto chce być przy tym sporcie gdzieś tam blisko, no to, to jest pewna forma spełnienia marzeń, tak?
Mhm.
No, bywam w wielu miejscach w Polsce, czy, czy, czy właściwie na całym świecie. Bywam przy, przy ludziach, którzy osiągają wielkie sukcesy, które, którzy, które poruszają wyobraźnię, wyobraźnię wielu ludzi i to jest fajne. Fajne, a nawet jeszcze fajniejsze w, w mojej pracy jest to, że, że no nie muszę być związany tylko z jedną dyscypliną sportową, bo, bo zimą mam skoki, mam biegi, latem wi- wiadomo, te zimowe dyscypliny gdzieś tam są trochę z boku, no bo, no bo tej prawdziwej rywalizacji nie ma. Oczywiście ktoś powie, że jest Grand Prix, ale to nie to samo.
Ale to nie to samo.
Wtedy mam kolarstwo, wtedy, nie wiem, mam kajakarstwo, mam boks, mam, mam wiele innych rzeczy i to chyba lubię najbardziej w tym, co robię.
Mhm. Czy w tym wszystkim znajdziesz jeszcze czas na to, żeby napisać parę e, słów, zdań, może e, nieco więcej dla Skaczemy kropka p l?
No, Adamowi się nie odmawia. Zadzwonił do mnie jakiś czas temu, zapytał, czy, czy gdzieś tam jako Kamil Wolnicki, Przegląd Sportowy, popełniłbym czasami jakiś, jakiś komentarz dla, na, na Skaczemy kropka p l i, i dlaczego nie?
Mhm.
Pewnie bardzo, bardzo chętnie. Widziałem tam też i, i Sebastiana Szczęsnego. Do, do tego, tak jak mówię, no jest Adam, więc, więc jakby rozmowa, rozmowa była krótka. <clears throat> Więc oczywiście bardzo chętnie. Miejmy tylko nadzieję, że ten sezon rzeczywiście będzie taki dobry, jakiego wszyscy by chcieli. Adam jest sporym optymistą, mega optymistą jest prezes Apoloniusz Tajner, ale, ale prezes zawsze jest mega optymistą.
No, prezes jest większy na pewno.
Mhm.
Natomiast no, rzeczywiście są jakieś podstawy ku temu, żeby, żeby ta kadra wciąż była mocna, choć no, ja gdzieś tam z tyłu głowy mam, że, że no, to jednak jest najstarsza drużyna, to jednak jest najstarsza drużyna w stawce i o tym też trzeba pamiętać. Natomiast no, no, to nie ma przesłanek ku temu, żeby chłopaków w jakikolwiek sposób skreślać, to byłoby absurdem. Natomiast jest sporo przesłanek ku temu, że, że ta, ta, Chyba tak, no, najzdolniejsza generacja w, w historii polskich skoków dociągnęła do, do kolejnych igrzysk, czyli, czyli tych, tych w Pekinie.
Mhm.
Byłoby fajnie, gdyby y, tam jeszcze raz y, stanęli, stanęli na podium i to wszystko by się spięło jakąś taką y, super klamrą.
Stawali na podium.
Zobaczymy, co dalej, chociaż no ja dzisiaj byłbym daleki od tego, żeby y, na przykład mówić, że, że to wszystko się już nie powtórzy, bo no znowu pamiętam dwa tysiące jedenasty rok, Adam kończył karierę i, i mówię, dobra, no to jeszcze chwilę to wszystko jakoś się pokręci, pokręci, chłopaki raz lepiej, raz gorzej, no ale to wszystko się jakby no sukcesy tak ogromne się już nie powtórzą. Widać, widać, widać Kamil Stoch o tym nie wiedział, bo po prostu poszedł i, i, i zrobił swoje przez tych kolejnych kilka lat i nie, najpierw poszedł Kamil, później, później, pojawi, później pojawi, pojawiła się, pojawiła się, później weszła na ten najwyższy poziom e, cała drużyna.
A tu zdwojoną siłą. No ale nie tylko Kamil, nie, bo cała drużyna. De facto takiej drużyny nie mieliśmy.
Też nie znienacka, no bo przecież Val di Fiemme brązowy medal, e, Falun brązowy medal, no a później Lahti e, już ze złotem, chociaż zawsze miałem wrażenie, że te medale w Val di Fiemme i Falun mm, to był maks tej drużyny i to były takie medale, które chłopaki wydarli, jakby no, oddając z siebie sto dziesięć procent.
No tak.
Natomiast w Lahti, jakkolwiek to brzmi, no, przyjechali na konkurs i, i wzięli, i wzięli to złoto jak swoje.
No skakali jak nakręceni.
Wzięli to złoto jak swoje, więc no,
Ale też można powiedzieć, że z lekką porażką na średniej skoczni, bo, bo naprawdę wtedy też byli przygotowani dosyć mocno, a później na, na tej średniej no nie było tak, jak, jak było zaplanowane.
no nie, no to
De facto brązowy medal na dużej skoczni też troszkę niespodzianka Piotrka, nie?
no indywidualne konkursy na pewno nie wyszły tak, jak gdzieś tam były podstawy do tego, żeby się, żeby się spodziewać, że wyjdą. Ten brązowy medal Piotrka to, nie wiem, mam nadzieję, że ty kiedyś y, kulisy tego wszystkiego ujawnisz, bo, bo to samo zdobycie medalu, okej, super, natomiast to, co działo się później z Piotrkiem, do dzisiaj, do, do dzisiaj trudno, y, trudno wytłumaczyć, bo, bo Piotrek czasami lubi gdzieś tam troszkę przyaktorzyć, ale to tam mam wrażenie kompletnie nie udawał, a stał przed nami w, gdzieś tam w mixzonie i mam wrażenie nie rozumiał, co do niego mówimy.
Przed i po. <laughs> Był w lekkim szoku.
No.
No nie tylko, no pamiętasz konferencję prasową? Jak trzeba było go już stamtąd brać, bo de facto no...
No, gdzieś tam siedzieliśmy, rozmawialiśmy, nagle Piotrek się kompletnie rozkleił, wstałeś, żeby go stamtąd, stamtąd zabrać i słusznie, bo, no bo faktycznie to, to wszystko było jakieś takie trudne do...
No. No to było już takie na siłę później, to już było wyciąganie jakby z niego odpowiedzi, które on de facto nie wiedział, co nawet powiedzieć, bo był w lekkim takim szoku, no i...
Mm.
Ale, ale drużyna to już było później takie zemsta.
No tak, ale to, to ty mi powiedz, co się wtedy stało z Piotrkiem Żyłą, że no, stracił kontakt z rzeczywistością?
Nie wiem, to się wiele rzeczy nało- nałożyło pewnie na to, ale też y, ja myślę, że przede wszystkim Piotrek nie do końca był świadomy tego, że jest w stanie zdobyć ten medal. I to, że tak później zareagował, to on na początku był w lekkim szoku. On, on sam mówił, że on nie pamięta de facto tego skoku <laughs> w ogóle ostatniego. No i stało się, no. Każdy inaczej z nas reaguje, każdy zawodnik jest inny i każdy trochę inaczej do tego podchodzi, więc dlatego myślę, że Piotrek jest specyficzny na pewno i gdzieś tam to wszystkie te, te napięcia, to wszystko to wtedy pewnie pękło, no i się rozkleił na, na, na tyle, że nie był w stanie de facto nawet wywiadu udzielić po. A tak jak mówię, no ja też mam swoje i wiem wielokrotnie, że gdzieś tam jak e, były takie momenty czy inne, za każdym razem ta reakcja była inna. No. I to jest z jednej strony obronna reakcja, a z drugiej strony jest po prostu takie odpuszczenie już wszystkiego i naraz cię rozluźni. Czasem mnie migrena brała, czasem, nie wiem, e, gdzieś tam głowa mnie zaczynała e, boleć, czy całkowicie się e, potrafiłem rozluźnić i wtedy już e, byłem wyczerpany, tak jakbym po prostu, nie wiem, e, walkę stoczył z gołotą. E, więc to, to tak reaguje nasz organizm na, na pewne napięcia, które są i, i później na to rozluźnienie, jak już wszystko odpływa.